Witaj, Michale, zapraszam.
Cześć, Sławek.
Cześć.
Cześć. Ciekawe, co tam dzisiaj będziemy robić.
No witaj. E, Michał, dzisiaj e, zaplanowałem dla Ciebie taki temat umawianie spotkań. E, już Ci powiem, dlaczego ten temat. Dlatego, e, tak, umawianie spotkań przez telefon.
Przez telefon, tak?
E, ten temat dlatego wybrałem, ponieważ bez spotkań takich, e, że tak powiem, face to face nie ma sprzedaży, albo jest ona jakoś tam ograniczona. E, e, no a bez, bez umawiania tych spotkań w ogóle nie ma tych spotkań, więc to jakby e, logicznie patrząc na proces sprzedaży, no, jedna z najważniejszych w moim, w moim poczuciu e, rzeczy to jest umawianie spotkań. No i słuchaj, chciałem Ci mm, zaproponować, żebyśmy dzisiaj e, po raz kolejny pobyli w takiej sytuacji, kiedy, kiedy coś, e, coś przećwiczymy, coś przetrenujemy, tak żebyś e, wyszedł z jakimiś swoimi wnioskami, jakimiś refleksjami. E, I w związku z tym do Ciebie pytanie, Michał, na początek. No jak to u Ciebie wygląda przede wszystkim, to, to umawianie spotkań? Jak, jak Ty to stosujesz u siebie?
No wiesz, no jest różnie z tym umawia- z umawianiem spotkań. Nie wygląda to też za różowo. No ale mam doświadczenie, no próbuję umawiać z efektem różnym.
Mhm. Mhm.
Częściej z tym takim negatywnym efektem, no ale umawiam, no staram się umawiać, stale umawiam.
Michał, ja wiem, że Ty masz no, ogromne doświadczenie już sprzedażowe, bo już wieloletnie sprzedajesz e, e, różne, różne i usługi i, i rzeczy materialne wcześniej. Powiedz mi, Michał, e, chciałem Cię zaprosić do, do, do tego, żebyśmy sobie weszli w taką sytuację diagnostyczną, gdzie ja będę mógł lepiej zrozumieć, jak ten proces u Ciebie przebiega. Ale zanim to zrobimy, to tak chciałem jakiś kontekst sytuacji nadać temu, co, co zrobimy, więc tak króciutko tylko dopytam się, jakie najczęściej Ty słyszysz mm, niekorzy- powiedzmy niekorzystne dla siebie, czy jakoś zagrażające Tobie uwagi klientów, jak na przykład chcesz się umówić na spotkanie. Co oni Ci mówią? Co Ci mówią?
Wiesz, ja bym rozróżnił to, co najczęściej słyszę, od tego, co też jest dla mnie takie najbardziej trudne, ale najczęściej słyszę to po prostu, yy, że nie, nie, nie potrzebuję yy, ubezpieczeń.
Tak. E, dobrze, czyli tak, e, nie potrzebuję, nie mam czasu, e, jak, jak będę chciał, to, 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 to sam, sam zadzwonię, albo nie chcę mieć nic wspólnego z P Z U.
Sam zadzwonię.
Czy jeszcze coś e, sobie przypominasz z takich rzeczy, które mm, się pojawiają?
Nie potrzebuję ubezpieczeń i tak no, i się kończy to niedobrze.
Okej. Jasne. Mhm, mhm. No dobrze. E, Michał, powiedz mi, em, trudniej tobie jest z klientem, który, e, który jest ci znany, czy który jest e, nieznany, jak do niego dzwonisz i chcesz umówić?
Oczywiście, że trudniej z tym, którego nie, nie znam i nie jestem w stanie żadnego punktu zaczepienia.
<clears throat> Słuchaj, ja mam taką propozycję, nie, żebyśmy bazując na no jednak na najbardziej ekstremalnej sytuacji, najtrudniejszej sytuacji, spróbowali no, przyjrzeć się temu, jak to na tą chwilę wygląda u Ciebie, dobrze? Czyli ja jestem dla Ciebie nieznanym klientem e, i no, możesz się spodziewać, że usłyszysz, e, że, że nie potrzebuję ubezpieczenia, nie? Ja mam też prośbę do Ciebie, żebyś spróbował tak zareagować tak jak, tak jak najczęściej tak jak najczęściej reagujesz w tego typu sytuacjach, nie? Tak, żebyśmy mogli też sobie e, o tym pogadać. To co? Ja możemy taką scenkę? Ja, ja nie będę się na Ciebie patrzył, żeby, wiesz, żeby być w takiej jak największej realności.
Tak. Okej.
Jak chcesz, to też możesz unikać patrzenia na mnie, bo też to będzie Cię jakoś tam e, sterowało.
To mi ułatwi.
Właśnie. To co? Ja robię dryń, dryń, ty mówisz słucham, e, znaczy ja mówię słucham, ty mówisz dryń, <laughs> ja mówię dryń, dryń, ty, ty mówisz e, już potem to, co chcesz.
Dobra.
E, chcesz się tego chwilę przygotować, czy zaczynamy?
Wiesz co, dosłownie.
Słucham.
Dzień dobry, Michał. Odpowiedzi, bo ja mówię, no nie będę pana napie- napierał na pana. Yy, chciałbym, żeby...
Dobrze, dzięki Michał, dzięki. Okej, super. E, <clears throat> e, podzielisz się, jakie masz pierwsze, pierwsze refleksje? Co, co tu się działo na tym?
No, pie- pierwsza taka z jednej strony Znaczy, że w ogóle klient chciał ze mną rozmawiać, że był w jakiejś niepewności, ale cały czas kontynuował.
Wiesz, Michał, zauważyłem też w tej rozmowie, że właśnie zadajesz dużo pytań, nie? Że pracujesz pytaniami, że to jest ta jedna z takich umiejętności, której wielu osobom brakuje, wielu sprzedawcom. Natomiast no, w przypadku, wiesz, tego, można powiedzieć, krótkiego epizodu, takiego pierwszej, pierwszej relacji z klientem, nie? Że, że to może być, no, tak jak zresztą zauważyłeś, nie? W pewnym sensie blokujące, blokujące na przykład właśnie pójście dalej, nie? Czyli tutaj em, coś by trzeba było zaproponować temu klientowi, tylko jest pytanie, co, co, co zaproponować, nie? Masz jakiś pomysł?
Nie, przychodzi mi też do głowy być może, nawet już nie, nie, nie mówię jeszcze o ofercie y, ubezpieczeniowej, ale w pewnym momencie.
Michał, ja, wiesz co, chciałem się z tobą podzielić, jest, jest taki jakby szkielet, szkielet e, taki tak przykładowy, taki, jak tak, taką rozmowę umawiać, na co zwrócić uwagę i chciałem się teraz z tobą tym podzielić, dobrze?
Mhm. Chętnie posłucham. Mhm.
Mhm. Michale, ten model, yy, który chciałem Tobie zaproponować, yy, rozmowy telefonicznej, jest oparty o doświadczenia doświadczonych yy, agentów i w ogóle sprzedawców.
Aha.
I nie jest on tylko właściwy dla naszego biznesu, ale też w ogóle gdzieś bardzo się opłaca. Yy, I zaczyna się od standardowego przywitania, czyli to, co zrobiłeś.
Mhm.
Czyli mamy przywitanie, to jest ten pierwszy, pierwszy, pierwszy element. Pewnie minimum z imienia, nazwiska to jest coś, co, co warto e, zrobić. E, czy powiesz, że jesteś agentem, czy doradcą, tak? Jak, jak, e, jak ty stosujesz, to już zależy od ciebie.
Mhm. Jasne.
Mm, kolejną rzeczą, no, po przywitaniu warto zrobić taką chwilę pauzy, ciszy, dać przestrzeń temu człowiekowi, żeby się też przywitał z nami. E, to też pokazuje, że to nie będzie żaden monolog, nie? Który często słyszymy od telemarketerów, tylko też em, będzie to rozmowa. E, to, co warto później zrobić, to jest na pewno upewnić się, czy ja właściwie dodzwoniłem, do, dodzwoniłem się do właściwej osoby, a jeżeli nie, no to, e, no to warto było, żeby nas nie wiem, przekierowali, czy przekazali, czy mm, czyli
Mhm.
mm, taka identyfikacja, można powiedzieć, rozmówcy.
Jasne.
E, I jeszcze się ciągle nie umawiamy, jeszcze jesteśmy w fazie, jeżeli dostaniemy potwierdzenie tego, to, to sprawdźmy, czy ta w ogóle osoba może teraz rozmawiać, nie? Czy, czy to ona teraz mm, może, może rozmawiać. To są takie słowa.
E, czy możemy chwilę porozmawiać? Tak, tak proste słowo.
Albo po prostu, czy możemy porozmawiać.
Czy możemy porozmawiać? Tak, świetnie, bo tutaj często jest tak, że dzwonimy z, w jakimś takim duchu uległości, czy nie przeszkadzam, czy, czy, czy nie zaburzam i takie różne jakieś ludzie robią rzeczy przez telefon niepotrzebne, uważam.
Jasne.
Sprawdźmy, czy w ogóle ten człowiek może rozmawiać. Mm. I kolejną rzeczą, o, o, o której chciałem z Tobą się podzielić, którą robimy, to jest właśnie wyjaśnienie celu telefonu. I teraz co w tym wyjaśnieniu celu, celu telefonu jest istotnego? Najważniejsze tam jest mówienie o, czy powiedzenie o, o korzyściach ze spotkania, ale dla tego klienta, a nie mówienie o naszych potrzebach jako agentów. E, czym to się objawia? No, potrzeba agenta to będzie, no, że chciałbym się umówić, tak, że, e, że chciałbym pana ubezpieczyć, że chciałbym panu przedstawić, tak, że zależy mi na spotkaniu, że chciałem panu ofertę przedstawić, nie?
Że zależy mi na spotkaniu. Mhm.
No, nie jesteśmy w żaden sposób emocjonalnie związani z tą osobą i ona z nami też nie.
Mhm.
Więc bardzo łatwo też jej odmówić na tej, tej zrealizowaniu tej naszej potrzeby. A dużo trudniej jest odmówić ludziom zrealizowania swoich własnych potrzeb. Dlatego <laughs> ja bym Cię zachęcał do tego, żeby mówić o korzyściach, ale dla tego klienta, nie? O potrzebach i korzyściach płynących z realizacji tych potrzeb dla, dla tego klienta. I to są potrzeby ogólnego charakteru, nie?
Tak, to mogło.
Czyli na przykład potrzeba, wiesz, być, czucie się bezpiecznym, nie? Tam nie, nie tracenia na przykład pieniędzy i tak dalej, nie? No możemy to mm, takich zwrotów użyć typu mm, mam przygotowany dla Pana sposób e, zaoszczędzenia pieniędzy na przykład. Na, e, czy zabezpieczenia interesów firmy, Pana firmy też, nie? Jak, jak się uchronić przed stratami różnego rodzaju. Czyli mówimy tutaj o rzeczach, które dają fizycznie ubezpieczenie ludziom. Tak? Pomagają spać spokojnie. Zaoszczędzenia pieniędzy, nie, nie stracenia tych pieniędzy, szybszego zrealizowania własnych, własnych celów, uniknięcia kosztów, też można uniknięcie kosztów.
Mhm.
I tak myślę sobie, że nie, tak sobie przypominam, jak, jak to było z innymi agentami, to oni w swoich wypowiedziach uży, używają dwóch, maksymalnie trzech jakichś korzyści, też żeby nie zasypywać tego klienta. Pojawiają się dwie, trzy korzyści i później następuje od razu, można powiedzieć w tym jednym punkcie, próba umówienia spotkania, czyli to, co Ty zrobiłeś świetnie, czy zaproponowałeś teraz świetnie przy już umówieniu tego, żeby mieć ten kalendarz i żeby zaproponować od razu jakieś terminy temu człowiekowi, nie?
Aha.
Nie czekać, aż ten klient sam wpadnie na to, że on chce się z nami spotkać, tylko po prostu dać mu rozwiązanie w postaci gotowego terminu, kiedy to spotkanie ma się odbyć.
Mhm.
I, e, no i czekać na jego decyzję, który z terminów mu pasuje, tak? To, co warto zrobić, to pewnie mieć otworzony, tak jak ja, przed sobą kalendarz, gdzieś już z zabezpieczonymi swoimi terminami, których na pewno nie możesz ruszyć, bo są przeznaczone już na, nie wiem, na poprzednich klientów, czy na jakieś spotkania, gdzie trzeba dowieźć polisę, czy mamy jakieś spotkania my, my tutaj szkoleniowe, nie?
Mhm.
Żeby już te terminy, a sugerować tylko te terminy, które jeszcze są fizycznie wolne i, i taka praca z kalendarzem bardzo, bardzo pomaga. Jeżeli klient zdecyduje się na któryś z terminów, to to, co warto zrobić, to jeszcze potwierdzić na koniec miejsce i czas. Miejsce i czas, czy jak on to zrozumiał, tak? Czy zapytać go, e, gdzie, gdzie konkretnie możemy się, czy chciałby się spotkać, już, jak już ten termin mamy wyznaczony. Jeżeli jest to firma, to pewnie mają jakąś salkę w firmie. Jeżeli jest to dom prywatny, no to to już decyzja należy do Ciebie, czy, e, czy u Ciebie w biurze, czy,
Czy na neutralnym terenie?
czy na neutralnym terenie, czy może u nas w biurze tutaj też e, możesz też przecież zaprosić klienta i, i też się spotkać. Także <clears throat> co myślisz o, o, o tym?
Mhm. No. Logiczny ciąg taki, y, moim zdaniem, nie? Mam tutaj jeden tylko kłopot z tymi zdaniami dotyczącymi y, korzyści, bo próbowałem jeszcze inne wygenerować oprócz tych, y, o których wspomniałeś i nie bardzo mi teraz, wiesz, przychodzi, przychodzą do głowy takie zdania.
Mhm. To są na przykład zdania typu: nie musi się pan martwić, e, dzięki moim propozycjom nie musi się pan martwić e, e, sytuacjami nieprzewidzianymi podczas urlopów, tak? Mm, zastojami w firmie, ale często zaskakującymi problemami we własnym domu, które mogą się dziać z urządzeniami lub, lub jakimiś systemami, które, które mamy zamontowane w mieszkaniu i które też ulegają czasami awariom, tak?
Mhm.
To my też takie problemy e, rozwiązujemy dla, dla, dla naszych klientów, jak wiesz zresztą.
Mhm.
Hmm?
To Michał, ja mam propozycję taką, ponieważ to jest trochę taka nowa wiedza, to ja mam prośbę teraz, żebyśmy dali sobie tak pięć dziesięć minut, żebyś na spokojnie mógł sobie, zwłaszcza te korzyści tutaj, ułożyć sobie jakieś swoje dwie takie sentencje, które mógłbyś dać temu klientowi, żeby e, no, mówić językiem korzyści.
Aha.
Językiem korzyści. To, do czego Ciebie zachęcam, to też, że jak będziemy mówić o tych korzyściach, żeby jeszcze nie mówić o spotkaniu, żeby te słowo, w ogóle spotkanie pojawiło się właściwie po tym, jak już powiesz o korzyściach ze spotkania. Czyli paradoksalnie, zamiast mówić, chciałbym się z Panem umówić, żeby przedstawić propozycję, to e, mam przygotowane propozycje, które i mówisz o korzyściach i chciałbym Panu na spotkaniu o nich powiedzieć, tak?
Aha, no właśnie, tak jak to. Aha.
I mam pytanie, kiedy Panu pasowało lepiej by się spotkać, czy to będzie na przykład środa około godziny czternastej, czy na przykład w czwartek w okolicach godziny siedemnastej. Jak to u Pana wygląda w kalendarzu? A może to być tego typu pytanie na przykład, nie? Odnośnie terminów. Podobnie, bo też yy, wiesz, no ja się nie upieram, że to musi być tak, jak ja Ci teraz mówię. To może być coś, co jest podobne do, ma podobny wydźwięk, ale ważne, żeby o tym spotkaniu nie, nie mówić już gdzieś w pierwszych słowach rozmowy telefonicznej, bo też to, to, to w moim poczuciu może być takie zamykające trochę, nie? Że klient usłyszy o spotkaniu, ojejku i...
Czy mógłbym na przykład tak powiedzieć? Mam przygotowane propozycje, które pozwolą panu uniknąć kosztów przy sytuacjach losowych, typu zalanie mieszkania, zdarzenia związane z pana samochodem.
No.
Tak? Mhm.
Ja jak, jak teraz tego słuchałem, nie? No to, to, to od razu przypominają mi się moje sytuacje z moim samochodem, z moim mieszkaniem zalania, nie? Że to, to do mnie przemawia taki język, nie?
Aha. Jasne.
Mm. Słuchaj, ja myślę, że mm, sprawdźmy. Sprawdźmy, jak to, jak to pójdzie. Od razu też, Michał, chciałem Ci powiedzieć, ponieważ tutaj to jest taki trochę język, może być dla Ciebie trochę nowy, nie? Więc e, też żebyś tak nie, nie brał tego, że, że to musi być tak super idealnie, że to od razu za pierwszym razem ma wyjść i tak dalej.
Jasne. Będę sobie patrzał na kartkę.
Zachęcam Cię, żebyś sobie tak zerkał tutaj, oczywiście bardziej bez czytania, nie? Spróbuj, spróbuj tak na żywo, bo tu już sobie strukturę ułożyłeś.
Jasne.
Natomiast żebyś spróbował to właśnie przećwiczyć. I tak jak mówię, no, no nie jest to coś, co za pierwszym razem ma jakoś super wyjść, ale pewnie powtarzane kilkukrotnie pomoże Ci później, tak, już w codziennej pracy.
Wychodzi. Mhm. Mhm.
To co?
Mm, Spróbujmy.
Okej. Ja tym razem nie będę Ci robił trudności żadnych, e, bo tymi trudnościami e, zajmiemy się już każdy z osobna e, kiedy indziej.
Aha.
Natomiast e, mm, też, ponieważ niedługo będziesz szedł na Akademię Agenta, to też e, mm, na tej Akademii też będziecie obrabiać te, e, te, te elementy. To co, Michale? Ja robię tradycyjnie dryń, dryń, ty do mnie dzwonisz.
Okej, dobra.
Okej, dobrze. To dryń, dryń, słucham.
E, Dzień dobry. siedemnasta u pana w firmie.
Tak, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Mhm.
Mhm. E,
Jak, Michał, widzisz to do, do zastosowania w takiej formie, jak zrobiłeś?
Wiesz co, no bardzo było mi trudno i dlatego zerknąłem na kartkę chyba w tym momencie z tymi, mm, z tymi podawaniem tych korzyści. Wydawało mi się takie, no wiesz, no trudne, bo nie mam jeszcze tego we krwi, żeby podawać od razu propozycję, bo wcześniej byłem e, bardziej nauczony, żeby proponować spotkanie, a tutaj już od razu korzyści.
Mhm.
Dla, dlatego bardzo to jest dla mnie takie trudne.
Mhm.
No,
Tak, no to jest jakby, no każda nowa umiejętność jest, wymaga przełamania w sobie jakichś starych nawyków czy przekonań, nie? I to też jest e, trudne też i dla mnie, jak ja się czegoś uczę, <laughs> też mam z tym kłopot, także e, podobne refleksje i, i mną rządzą. Michał, warsztat na tą chwilę i tak uznaję za, za sukces, także mm, mm, jeżeli czujesz, że to też cię jakoś do przodu z czymś popycha, to bardzo mnie to cieszy.
tak, bo to jest dla mnie nowy sposób, nowy sposób, y, nowe narzędzie.
Okej. Dzięki.
Dziękuję bardzo.